Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Dzisiaj dwie sprawy, moi drodzy. Więc pierwsza to jest prośba od Edzia Listonosza. Edzio Listonosz. Tu jest jego mail, który napisałem takim, bo ja takim drukiem piszę normalnie. Edzio prosił mnie, aby, no, ja to może przeczytam, ale tak, żebyście wy całej wiadomości nie widzieli. Jeśli miałbyś ochotę w jakimś swoim filmiku powiedzieć ludziom, że chętnie w Lublinie jest osoba, czyli ja, która poszukuje kompana do wypraw, byłoby miło. Pozdrawiam. No więc Edzio Listonosz poszukuje kompana do wypraw, jest z Lublina. Tutaj jest jego mail lubelski, ja pokażę tego maila może tak, jak się wyostrzy. O. Jeżeli jest ktoś z Lublina, moi drodzy, kto, kto chciałby na wyprawy się udać z Edziem Listonoszem, to proszę o kontakt z Edziem Listonoszem. A druga sprawa po pauzie. No a to jest zdjęcie od widza, od Damiana Wrzoska, moi drodzy. E, puszki zgniecione w Big Bagu. Są dwa zdjęcia. Przysłał mi widz. Jeszcze z... zobaczymy jeszcze jego zdjęcia inne mam tutaj. Gdzieś szybko, szybko. Szybko, szybko znajdę. Aha, aha. To są. Aha, to są. To jest zdjęcie tego Big Baga. Połowę do, połowa puszek chyba już jest zapełniony. Poło-, do połowy puszkami. <clears throat> Drugie zdjęcie tego worka. I jeszcze tam było coś, poczekajcie. Także, moi drodzy, jak chcecie przysłać mi swoje znaleziska, zdjęcia, zdjęcia swoich znalezisk. Herbatka jest, jest Max. Maxu przed chwilą chrapał. Pimpusia, leż sobie, legaj, legaj, legaj sobie, legaj. Jeżeli chcecie przysłać mi, moi drodzy, kto, kto miałby ochotę wysłać mi zdjęcia swoich znalezisk. Czekajcie, bo szukam. Są, są zdjęcia jeszcze od Damiana. Jest puszki w skrzynce.
I puszki w wiadrach. Także Damian Wrzosek nazbierał pół big baga puszek takich już sklepanych, nie? Także pozdrawiam Cię, kolego. I pozdrawiam Edzio Listo, Edzia, Edzia, Edzia Listonosza. Podaję jeszcze raz jego maila. Kto chciałby się skontaktować z Edziem w sprawie wspólnych wypraw na terenie Lublina i okolic chyba to może. I to tyle ode mnie, kochani. Ja mam już siedemset pięćdziesiąt siedem subskrypcji, więc dziękuję Wam pięknie za to. Dziękuję, że subskrybujecie mój kanał. A kto się jeszcze wstydzi <laughs> zasubskrybować kanał, to zachęcam do subskrypcji, zachęcam do lajkowania, <clears throat> bo to Wy tworzycie tak naprawdę ten kanał razem ze mną i, i wiecie, no, od Was zależy to, czy będzie się on rozwijał, czy nie. Także ostatni film fanty z Facebooka i reszta filmów, moi drodzy, tutaj są. Co jeszcze? No poczta, poczta pokazana została. Apel jeszcze raz, Edzio Listonosz szuka, szuka kompana do wspólnych wypraw. No i kolega Damian Wrzosek przysłał mi swoje puszki, aby pokazać. Także cieszę się, że są jeszcze inni ludzie, którzy puszki zbierają. Ja zaraz wypiję kawkę, rzucę ten film i też jadę na puszki, także zostańcie ze mną. Będziemy zbierać puchy dzisiaj. Do zobaczenia.